Minęła właśnie północ u Gabryśki i Gabryśka Kuba normalnie zmieniła sobie kolor włosów i kupiła sobie czapę na zimę. No i w ogóle chciałam wam powiedzieć, że jest fajnie, że idą święta i że w ogóle, no, pierdolę, bo pierdolę. To było słabe. Mam taką samą przyjemkę jak ty, nie? Kurwa, no nie wiem co mówić. Chyba dlatego, że ostatnio to tak tej skarbunce pozazdrościłem. Tak, ja skarbunce przyznam się, kurwa, szczerze, że ja, kurwa, pozazdrościłem skarbunce tego, że ona była w Los Angeles, a ja nie byłam w Los Angeles. Kurwa, ja to, kurwa, ledwo do rodziców pojadę, bo mi się nie chce. Ona aż tam napierdalała. No i ja pierdolę, nie, jak to tak można, nie? No ale jak się ma manole, jak się ma manole, to się loto. No, ja to najwyżej lotum. Do Biedronki. Po bułkę. <laughs> Chociaż kurwa dzisiaj tam stokrotnie była, nie? Misia kupiłem, kurwa, no ale co tam, nie? No, no i tak, kurczę, no. No nadal czuję te włosy, kurczę, z ryja no, w nosie, no. O, to się wytnie.